W studiu Radia Doxa gości Marek Leśniak, opolski wicekurator oświaty. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, witam państwa.
pierwszego września rozpoczynamy nowy rok szkolny z nowymi wyzwaniami i nadziejami pewnie. Zanim jednak o tym podyskutujemy, podsumujemy tegoroczne wakacje na Opolszczyźnie. Dla uczniów wakacje to zawsze taki czas wypoczynku przede wszystkim, no a dla pracowników oświaty czas nadzoru nad tym wypoczynkiem i oczywiście przygotowanie do kolejnego roku szkolnego. Jak podsumowałby pan tegoroczne wakacje, jeśli, bo jeśli chodzi o warunki pogodowe tutaj na Opolszczyźnie przynajmniej, to w tym lipcu no nie był to dość taki spokojny czas.
Panie redaktor, w trakcie stu dziewięciu kontroli nikt na pogodę nie, nie narzekał.
Nie narzekał. Czy...
Nie narzekał, to znaczy, że zajęcia były zorganizowane w sposób bardzo chyba właściwy, prawidłowy, no i też bardzo bogaty program. Organizatorzy przygotowali naprawdę bardzo szeroką i bogatą ofertę, nie tylko na miejscu, ale też taką ofertę pokazującą terytorialnie miejsce wokół, wokół miejsca pobytu i organizacji samego, samej kolonii czy obozu. Ważne też, że różne formy były te obozy, półkolonie, kolonie, obozy pod namiotem, więc obozy wędrowne, nie tylko w Polsce, w sensie na terenie województwa opolskiego, ale w, na terenie naszego kraju, no i też poza granicami młodzież z opolskich szkół wyjechała. Łącznie było to osiemset siedemdziesiąt dziewięć form zarejestrowanych. dziesięć nie odbyło się z powodów różnych organizacyjnych, ponieważ albo kadra, albo warunki nie były, albo młodzież też nie dopisała. Zgłoszenie było, jednak potem ktoś się rozmyślił i pozostałe warunki to jest trzydzieści jeden tysięcy młodzieży wyjechało na te formy, czy uczestniczyło w formach wypoczynku. Najbardziej takie zaawansowane, czy najbardziej to półkolonie. Półkolonie, które w miejscu też zamieszkania i dzięki właśnie organizatorom, współorganizatorom, różnym instytucjom te, te dzieci miały możliwość dobrze spędzić czas wakacyjny. Na uwagę też zasługują obozy wędrowne, czyli spędzanie czasu nie w miejscu, a wędrowanie od miejsca do miejsca. To wymaga ogromnego przygotowania ze strony organizatorów, bo to jest odpowiedzialność wielka, ale też i dobrego przygotowania uczestników do udziału w takim, w takich, w takiej formie wypoczynku. Obozy, cztery obozy, które musieliśmy w okresie wakacji, lipcowa pogoda, trzeba było je przenieść do stałych budynków.
Właśnie dlatego, dlatego nie bez kozery powiedziałam o tej pogodzie, bo jednak tutaj zdarzyła się ta ewakuacja ze względu na to, że warunki pogodowe, co za tym idzie akurat deszcz mocny.
Re-, relokacja. <laughs> Mm. Tak. Ale nie było zagrożenia bezpośrednio ani zdrowia. To było tak przed, wyjście trochę przed.
Bardzo dobrze, no opady jednak deszczu były.
To oznacza, że procedury zadziałały. Tutaj współpraca z, z odpowiednimi służbami.
Wszystko zadziałało, tak. Straż pożarna, straże pożarne, tu służby wojewody naprawdę świetnie nam pomogły w organizacji i przemieszczeniu tej młodzieży. Poza tym samorządowcy też z powiatów oleskiego i opolskiego tutaj bardzo ciekawie, no, stanęli na wysokości zadania, tak żeby to, to jak najszybciej te osoby uczestniczące w namiotowych obozach znalazły się w budynkach, które zabezpieczają przed właśnie deszczem, niską temperaturą i żeby spędziły właściwie czas.
Podsumowując, wakacje bezpieczne, ciekawie spędzone na Opolszczyźnie.
Yy, tak. Ciekawie i bezpiecznie, no jeszcze tak, żeby że tak nie aż tak do końca słodko, dwie formy trzeba było zawiesić w zasadzie, bo, bo nie były zgłoszone w rejestrze. No i tutaj sprawa w prokuraturze.
Mhm, czyli nadal tego typu uchybienia też się zdarzają.
To się zdarza, może to z niewiedzy, ale to, to, to nie tak. To już tyle lat funkcjonuje orga-, sposób organizowania kolonii, obozów, to już tyle lat, że te zasady są wszędzie takie same. Wszystkich obowiązują. Na stronie kuratoryjnej są dostępne informacje, więc jeżeli nie, ktoś czegoś nie wie, jest Wydział Rozwoju Edukacji, który na co dzień zajmuje się tematami wypoczynku dzieci i młodzieży, więc tutaj nie powinno być żadnego problemu z organizacją. Zgłosić i nie ma kłopotów wtedy, nie ma problemów, nie?
Wakacje już za nami. Pierwszy dzwonek dziś rozbrzmiewa w naszych szkołach. Z jakimi nowościami w tym roku zmierzą się uczniowie i nauczyciele? Bo wiemy, że co roku tych zmian trochę jest wprowadzanych.
Trochę jest tak. Oprócz remontów, które kończą się lub zakończą się zaraz po rozpoczęciu roku szkolnego, i trzeba powiedzieć, że województwo opolskie bardzo mocno zainwestowało, czyli samorządy zainwestowały w poprawienie warunków i bytu uczniów i pracy nauczycieli. To są zmiany te programowe, które dotyczą zmieniającego się przedmiotu wychowania do życia w rodzinie na edukację zdrowotną, historii teraźniejszości na edukację obywatelską, no i rozszerzona podstawa programowa, czyli zmieniona podstawa programowa z wychowania fizycznego. Tak pokrótce, wychowanie fizyczne to tutaj chodzi o wprowadzenie takich elementów zdrowia. No, W F zawsze nam się kojarzy ze zdrowiem, tak, ale też kojarzy nam się z, z ławkami, na których zasiadają uczniowie niećwiczący, ze zwolnieniami lekarskimi. I tu chyba idea jest taka, żeby wprowadzić takie formy zajęć na wychowaniu fizycznym, które zachęciłyby też tę, tę grupę uczniów, która właśnie przygląda się, jak pozostali ćwiczą. To jest ta, ta konkretna zmiana. W Nie potrafię pewnych rzeczy zrobić, ale nie jestem też oceniony w sposób taki, jak ci, którzy potrafią zrobić, więc tutaj to wymaga też przemyśleń sposobu prowadzenia zajęć przez nauczyciela wychowania fizycznego. Edukacja?
Czyli ma to uatrakcyjnić trochę i zachęcić, tak, młodzież, dzieci i młodzież do ruchu.
Zdecydowanie, tak. Tak, zdecydowanie. Jakikolwiek ruch, tak? Jakikolwiek ruch, bo lekcje w szkole, pozycja siedząca, w domu najczęściej.
Mhm.
Jeżeli jest grupa grających, jeżdżących na rowerze, spacerujących, dobrze, ale ogromna grupa ludzi jest siedzących. Przedwczoraj była, odbyła się konferencja dla dyrektorów Urzędu, Wydział Edukacji Urzędu Miasta Opola organizował. Między innymi badania, które pokazują, że tyjemy bardzo mocno, bardzo mocno, w bardzo szybkim tempie. Dochodzimy do czołówki tych krajów w Europie, które już ten problem mają.
A co za tym idzie? Problemy ze zdrowiem.
Zdecydowanie, czyli edukacja zdrowotna nam się tutaj kłania, gdzie oprócz tematów, które wywołują tak zaróżowienie na, na, na zaczerwienienie na policzkach, a których jest naprawdę, powiedzmy, to jest jedna z dziesięciu części z tematów. To mamy jeszcze, mówimy o higienie zdrowia, o odżywianiu się, o właśnie ruch, o relacjach, o zdrowiu psychicznym, mówimy o zasadach funkcjonowania w środowisku, o byciu aktywnym, szukaniu swojego miejsca w tym środowisku. Ten przedmiot zastępuje wychowanie do życia w rodzinie. Jestem nauczycielem przedmiotu wychowania do życia w rodzinie. Wiem, jakie treści były realizowane. I proszę mi wierzyć, że to, o czym jest najwięcej rozmowy i wokół czego się skupia dzisiejsza dyskusja, czyli spraw seksualnych, to wcale nie interesowało młodzieży na zajęciach, tylko im chodziło o tworzenie związków, chodziło o tworzenie relacji, o to, że chodziło o to, jak budować relacje, jak z rodzicem zbudować właściwe relacje w etapie dojrzewania, w etapie, kiedy dochodzi się do pewnego momentu, jak nawiązać relacje z partnerem, z partnerką.
Relacji. Mhm.
Chodziło, chodziło to o stworzenie takich, takiego właściwego działania między ludźmi i nic więcej.
I te tematy znajdują się w podstawie programowej do nauczania edukacji zdrowotnej.
Tak, tak to jest, tak jest to zrobione. Więc teraz tak zwana mądrość osób prowadzących, żeby odpowiednio wykorzystać tę wiedzę, te materiały i dobrze poprowadzić zajęcia, żeby uczeń nie powiedział, że to był czas stracony, a że był to naprawdę jeden z najlepszych zajęć, najlepsze zajęcia, jakie mu się przytrafiły w życiu, bo sami wiemy, że dorośli rodzice, nie wszyscy rodzice mogą, czy są w stanie, czy są na tyle śmiali, żeby poprowadzić te zajęcia, albo mają wiedzę, chociażby o higienie odżywiania, bo w domach mamy to, co mamy, tak? Czyli tak tradycja żywieniowa każdego domu jest określona. Natomiast tu spojrzenie trochę inne na dietę.
Mhm.
Żeby...
A jeśli chodzi o edukację obywatelską, to jest tylko zmiana nazwy, czy tutaj też są duże zmiany, jeśli chodzi o tematykę tych zajęć?
Nie, to są głębokie zmiany, głębokie zmiany. Tema, tematyka, która kieruje właśnie człowieka młodego na relacje, budowanie relacji, uczestniczenie w życiu społecznym, na budowaniu demokratycznego takiego wizerunku państwa, zauważaniu o sytuacji trudnych, ale to ja powinienem być na tyle przygotowany, żeby moje zdanie się liczyło w tym wszystkim. Na tyle mieć tą odporność, tak, i na tyle tą, tą dojrzałość społeczną, że jeżeli uczestniczę w spotkaniu, ktoś mi e, pewne rzeczy mówi, to ja potrafię z tego zrobić sito i wybrać to, co jest, to, co chciałbym usłyszeć właściwe, to, co jest pokry-, pokryte w prawdzie, to, co ma prawdę, a nie to, że ktoś ma interes, powiedzmy, jakiś do przekazania i pociągnie masy za sobą, ale w momencie, kiedy fakt będzie, skończy się, skończą się pewne sytuacje, to tam za tym jest pustka. I człowiek będzie, ma to, przynajmniej to jest w moim odczuciu, też jest, <laughs> no, mam, akurat to są dwa moje przedmioty, wiedza o społeczeństwie. I tak te zajęcia mniej więcej wyglądały. Przygotować człowieka, który odpowiadałby za siebie, ale też i za państwo.
A czy opolskie szkoły są właśnie przygotowane na, na te zmiany, które będą wprowadzone?
Nie ma sytuacji takich w zatrudnieniach nauczycieli w tej chwili nie ma, że tak powiem, braków, bo to są nauczyciele pracujący. W ramach przepisów otrzymali odpowiednie stosowne uprawnienia do prowadzenia tych zajęć. Edukację obywatelską prowadzą nauczyciele historii i wiedzy o społeczeństwie H I T u, więc tutaj nie ma problemu. Edukację zdrowotną nauczyciele wychowania fizycznego, psycholog, przyroda, biologia, to też są osoby, które pracują. Plus osoby mogą być też z zewnątrz. Dyrektorzy organizują to w ten sposób, że po dwoje nauczycieli do klasy, na przykład blok sportowy, tam aktywności sportowej, blok higieny żywieniowej, to ktoś inny, przyroda, na przykład nauczyciel przyrody. Więc to, znając swoją kadrę, odpowiednie dostosowanie tematyki. Też jest ważne w edukacji obywatelskiej, że wchodzą tak zwane projekty, czyli to, co było w gimnazjum. W przyszłym roku jeszcze nie obowiązkowo, fakultatywnie, natomiast obowiązkowo za, za dwa lata. To jest, myślę, że tu chodzi o kreatywność twórcom programu. Chyba chodziło o to, by młody człowiek tworzy grupę i, i dzieli, dzieli, dzieli się zadaniami w tej grupie i odpowiada się za realizację tych działań. Sami mają proponowane tematy, ale też i tematy mogą sami zaproponować. I czas na zrealizowanie.
Mhm. A jeśli chodzi właśnie o nauczycieli, czy jest wystarczająca ich liczba, czy szkoły, dyrektorzy, czy nadal borykają się z tym problemem braków kadrowych? Jak to wygląda na Opolszczyźnie?
To jest problem, to jest ogromny problem, ponieważ ponad czterysta wniosków o zgodę na zatrudnienie W tym roku, w ubiegłym roku było więcej. To jest jakiś taki, chyba dlatego, że studia pokończone są, więc już te osoby wypełniły pewne miejsca. Ponad czterysta zgód kurator oświaty wyda. Są przypadki bardzo jednostkowe, gdzie tych zgód nie będzie ze względu właśnie na no brak, faktycznie brak kwalifikacji, brak kierun- kierunkowego działu przygotowania. No w tej chwili podpisuję codziennie około stu zgód na to, żeby dyrektorzy mogli spokojnie rozpocząć zajęcia z dniem pierwszego września. I, i prawdopodobnie wszystkie szkoły będą właściwie funkcjonowały od pierwszego września. Mam taką nadzieję.
Na te...
<laughs> Mam taką nadzieję.
Miejmy taką nadzieję. Na tym kończymy ym, rozmowę na antenie. Przenosimy się do internetu, a naszym gościem, przypomnę, jest Marek Leśniak, opolski wicekurator oświaty. Panie kuratorze, jeśli chodzi o tych nauczycieli, pan rozmawia z nimi pewnie bardzo często. Na co nasz... Czy y, może tak, jakie, jakie bolączki y, ich trapią? Co jest teraz największym jakby ich, dla nich wyzwaniem i czy y, to, co, to, co było, już ta, ta tak zwana odchudzona podstawa programowa, czy już można powiedzieć, że odczuwają e, jakieś rezultaty?
Mhm. Z nauczycielami to jest tak. Są przygotowani do pełnienia określonych ról i mają, posiadają określoną wiedzę. Od zdjęcie z podstawy programowej dwadzieścia procent, tak, materiału, e, informacji, no, powoduje dobrze, że mam więcej czasu na wypełnienie, na coś, na co mi brakowało tego czasu, to teraz mogę e, wypełnić sobie ten czas. Co wybrać, żeby wypełnić, tak, a żeby też uczeń, no właśnie to, bo na nim, tak, do niego jest przekazywana wiedza, a żeby on zrozumiał i zechciał pójść w tym samym kierunku, którym idzie nauczyciel. To jest ta mądrość nauczycieli, że nie narzucam, ale wyczuwam, że to jest potrzebne. Tego mi brakowało na przykład przygotowując ucznia a on do matury, to było gorzej, to, to mnie słabiej wypadło, nie była taka ocena, jakbym chciał. Nie potrafili sobie um, utrwalić materiału, więc wierzę, że ten czas jest na utrwalenie. W poprzednim roku, w ubiegłym roku, jak rozmawialiśmy, tutaj w tym studiu, to ja mówiłem o matematyce, przykład matematyki, gdzie pędziliśmy, tak, z lekcji na lekcję inny temat. Matematyka wymaga naprawdę intensywnej pracy, ale takiej ze wsparciem nauczyciela, ale też i pracy samodzielnej. I, i jeżeli z, z lekcji na lekcję nie ma czasu na utrwalenie, tylko jest inny temat, z uczeń, który o słabszych możliwościach matematycznych, no nie odnajdzie się w tym. Więc jeżeli teraz Wykorzystując tę sytuację i tę mądrość, nauczyciel pójdzie w kierunku właśnie utrwalania wiedzy z uczniem słabszym w matematyce, ale wykorzysta do tego celu, ja mówię o tym nauczaniu wspomagającym, wspierającym, wykorzysta do tego celu też nauczy ucznia, który jest bardzo dobrze przygotowany z matematyki i on będzie mu pomagał, będzie, nazwijmy to, asystentem, tak, jego, zajmie się jakąś grupą, będzie tłumaczył po swojemu, to myślę, że to chyba o to, o to chodzi. Ten kierunek byłby, chyba byłby właściwy.
No właśnie, bo pan mówił, że szkoła przede wszystkim powinna nadążać za światem. No i, i właśnie, czy to się dzieje?
Szkoła to nie jest jeden organizm, to są rodzice, to są jeszcze pokolenia, które pamiętają swoją edukację, to jest wpływ środowiska, to są właśnie nauczyciele. Też popatrzmy na to, że kadra wiekowo nam się tak starzeje. Nie ma młodych osób, które by zapełniały uczelnie na kierunkach pedagogicznych, czyli tej zmiany pokoleniowości nie ma. Nie ma tak do końca wniesienia czegoś nowego, świeżego, takiego powiewu w, w grono pedagogiczne. Bazujemy na tym, co jest. Wiele środowisk nauczycielskich jest doskonałych, świetnych, doskonale pracują, prowadzą tą właśnie tą relację taką mają grupową, konsultację ze sobą. I, i, i to jest ta podstawa. I tam widać, że, że te placówki są, tak, idą do przodu, tak, one są mocne. Mamy też bardzo zróżnicowane środowisko, czyli bardzo malutkie szkoły z czterdzieścioro uczniów, trzydzieścioro uczniów, no i takie, które mają tysiąc dwieście uczniów. Tak. No i teraz jaką rolę ta szkoła w tym środowisku, w tym małym ma? Jakie wsparcie dla tego środowiska? Nie było zlikwidowana żadna szkoła w małym środowisku, bo jest świadomość tego, że te placówki niosą, niosą, tak, są najważniejszym ośrodkiem, tak, dydaktycznym.
Ważny ośrodek taki, nie tylko, nie tylko jeśli chodzi o naukę.
Tak, z całą świadomością tu i taką rozmawiać należy, że to jest obciążenie dla samorządów.
Mhm.
Mały budynek, czy budynek i mało dzieci, nie? Ale tak.
Zawsze, zawsze się mówi w samorządach, że oświata kosztuje najwięcej.
Bo będzie, bo będzie, ponieważ oświata nie jest przewidywalnym budżetem.
<laughs> I chyba to się nie zmieni, prawda?
Nie da się zaplanować budżetu, to powiedzmy tak, to on jest, to jest założenie. Budżet w oświacie polega na tym, że w ciągu roku dochodzą nam zadania i zmiany, które no, generują koszty, tak, bo to są urlopy dla poratowania zdrowia, to są dzieci, które wymagają, mają orzeczenie, mają opinię i trzeba zatrudnić dodatkowych nauczycieli. To jest podział na grupy, którego wcześniej nie było, bo ktoś przybył. Także wiele takich czynników wprowadza. To są zmiany w awansie zawodowym nauczycieli. A propos stu dziewięćdziesięciu jeden nauczycieli województwa opolskiego dyplomowanych odebrało dokumenty, potwierdziło swoje kwalifikacje, umiejętności.
No właśnie, tych tematów związanych z oświatą nie brakuje. Dzisiaj e, mamy wojewódzką inaugurację nowego roku szkolnego w Kietrzu.
Tak.
Jak to się będzie odbywać?
O godzinie jedenastej dzisiaj rozpoczynamy spotkanie. W obecności gościem jest pani wiceminister Edukacji Narodowej Izabela Ziętka. Będzie obecna pani wojewoda Monika Jurek. I proszę państwa, to jest bardzo ważne wydarzenie dla tego środowiska, no ale w ogóle to jest inauguracja roku szkolnego, czyli ogromne przeżycie. Coś się kończy, czyli kończą się wakacje, a rozpoczyna się nowy rok i chyba nie przypadek, że Kietrz zawsze w dużych ośrodkach, w dużych miastach, z dużymi warunkami lokalowymi, bo hala sportowa. Teraz na podwórku, na Orliku, w szkole chyba wyjątkowej też, bo i przedszkole, i szkoła podstawowa, i liceum, i szkoła branżowa, czyli zespół szkół różnorakich. Placówka przygotowana, świetnie prowadząca, bardzo dobra dydaktyka. Po prostu chyba tak. Ale też małe środowisko i chyba dla, dla środowiska Kietrza, tej szkoły, myślę to też, jak i dla nas, jest to też ogromne wydarzenie.
Czego zatem życzymy uczniom, nauczycielom i wszystkim pracownikom oświaty z okazji rozpoczętego nowego roku szkolnego?
Na początek spokoju.
Przede wszystkim, to się zawsze przydaje.
Przede wszystkim spokoju, tak, a, a potem życzę powodzenia, życzę szczęścia, pomyślności, ale też i tworzenia właściwych relacji, współpracy i spełniania marzeń, proszę Państwa, bo to jest chyba jest też, to jest podstawą. Uczniów, którzy będą chętnie podejmowali współpracę, a, a uczniom życzę nauczycieli, którzy będą prowadzić ich przez całe życie, zapam- będą zapamiętani, że to oni właśnie wyposażyli w taką wiedzę, takie umiejętności, które wykorzystają w swoim życiu. No i pracownicy, o jeszcze, jeżeli mogę, pracownicy oświaty, którzy również starają się, aby każdy dzień był ważnym dniem w szkole, to oni tak z, z boku gdzieś przyglądają się tej funkcjonowaniu szkoły, ale też i wychowaniu dzieci. To właśnie takiego wsparcia dla nauczycieli, a im też radości z wykonywanych zadań.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Moim i Państwa gościem był Marek Leśniak, opolski wicekurator oświaty.
Dziękuję bardzo.